Gdy na imprezę gdzieś wybierasz się, jedną ci dobrą radę mogę dać. Różowe okulary zabierz też i śpiewaj z nami tak. A ja mam do pary różowe okulary, widzę kolorowo i uśmiecham się. Widzę kolorowo i uśmiecham się. A ja mam do pary różowe okulary, widzę kolorowo.
Cześć widzowie. Dzisiaj akcja Obornik. Ładujemy koparką Waryński.
Robota idzie jak na młot polu.
Nawet koparka podobna.
Trochę większa ilość jest.
No. <laughs>
O, zobacz jak pracuje. Mało roboty i pracuje to. Głośniki działają. Kurwa. Głośniki już 40 lat działają.
No. Bez awarii.
To się liczy.
Jedziemy z rozrzutnikiem.
No, jedziemy gnoić na trawę.
Jo. Ostatnio oglądaliśmy film, jak tak woziliśmy tym rozrzutnikiem case'em 955 pożyczonym i tata opowiadał.
A to dawno lat temu, nie?
No. Jak to by się ciągnik duży przydał w gospodarstwie.
No, parę lat minęło i jest, o jest. Na miękko jedzie i w ogóle.
Tak jak tata opowiadał w tamtym filmie, tak teraz jest. Tylko wtedy Fendt miał być. Ale prawie jak Fendt.
No. Trzeba teraz, Julek, musisz sobie kupić taki sami na dwa, bo to za długo schodzi znowu.
I rozrzutnik taki sam wtedy.
Za duża ilość jest, albo współpracę z Młotpolem podpisać.
Koparkę już mamy swoją.
To oni nie chcieliby z nami współpracować chyba.
Za szybko robimy. No i gnoju ze słomą nie mieszamy.
No, to szkoda tak robić.
No. Tak to byśmy dopiero towaru mieli. 6 razy taka sterta.
Ale my mamy, nam się towar jeszcze robi tam, gdzie krowy są dokarmiane.
No. No.
Najgorzej, że to ciemno zaraz.
Zaś jutro. Trochę po ciemku. Wtedy do obory.
No, trzeba było wymieszać z gruntem, nie?
Jo.
Trzeba wymieszać z gruntem. Nie, kurwa, przecież na trawę jedziemy.
To jak będziemy mieszać z gruntem? <laughs> Jak trawę by trzeba było poryć.
Szkoda trawy.
Co po 5 latach o Roltransie powiesz? Opinię użytkownika.
No chodzi jeszcze, zobacz, o, nie zardzewiał jeszcze. To nie ma zawsze po robocie komu umyć, bo to należałoby taki sprzęt umyć, no to wtedy to w ogóle bajka, nie?
No.
A rozrzutników nikt nie chce myć, bo to trzeba cały dzień.
Jo.
Każdy myśli, że 5 minut i już jest dobrze. Tak nie jest. Wszędzie tam najdzie, no, nie tylko w tym, ale to w każdym. Łańcuchy nawciągają, gnojówy naleci. Najważniejsze to jest zadbać o jego czystość.
A tak to rozrzutnik bezawaryjny.
No, rozsypał nam zęby tam raz tak, nie wiem w sumie czemu, ale rozsypał w przekładni zęby.
Z tyłu na adapterze rozsypały się.
No ale
Taki tam słaby punkt był, bo to duży chodzi po małym, a w sumie jak jest obrót tych trybów, to tak raptem na dwóch zębach ciągnie, no a to są takie zajebiste talerze, to tam nie ma żartu. Wiesz, no najgorsze to dłuższe te, długie, niezgnite, turem kładziony gnój, słomiany, jakieś siano, że to...
jeszcze nie przegnity.
No i wyrwie wtedy pół tony naraz, no to musi coś pójść rozpędem.
No. Tym bardziej, że na 1000...
Ale takie myślę, jakby tam zawsze przegnity robił, to by nic się nie stało do tej pory.
No. To jak na 1000 wałku, a wpadnie taka gruda, no to już jest opór. Ale poza tym nic się nie dzieje.
No tak to nie. Do przegnitego gnoju to wiecznie by działał, nie bez zarzutu.
Nie ma, że jak...
<clears throat> Nie ma co się zepsuć wtedy.
No. Także można polecić rozrzutniki Roltrans, przynajmniej ten nasz. Teraz to chyba odpowiednik jest Bizon się nazywa.
No, tu posuw, wszystko na hydraulice. Pokrętło tu ustawisz. Mam tutaj, bo to na dyszlu było, to mam tu, bo już jak reszta, to cyk szybciej. Taśma zgarnie i zasuwa. Tak tam jak pełny ustawię sobie tam 2,5 na skali, bo to jest taka skala, może tam słabo widać. I jedzie 5 na godzinę mniej więcej. Jakby był bardzo przegnity gnój, to i szybciej można, nie? No tam posuw dasz szybciej i można szybciej jechać.
No.
A tu trzeba pomału, żeby zdążyło go porwać. A znowu wziąć, wywozić na pryzmę przyczepami, później jeszcze raz na polu ładować. No na wiosnę tak robimy, bo to co z zimy, to na wiosnę, ale to tak powinno się cały rok sezonować ten gnój.
Rozrzutnik. A przyczepy mamy mniejsze niż rozrzutnik, to się najeździmy trochę.
No, pola za daleko są.
No. Jakbyśmy mieli jakąś wannę, ciężarówkę, wtedy można pryzmę wozić, a tak?
No, ale to musi być też twardo, bo co?
No.
Chyba że Tatrę gdzie kupisz.
No na Tatrę zaś więcej też nie wejdzie. Także teraz po tylu latach trzeba drugi taki zestaw. Jeden już jest.
No jakby tak hodowla miała się rozwijać, to wtedy fajnie by było.
No.
Z tyłu ciągnik na polu, to po takich dwóch to nie zdąży orać ani talerzować. To tak idzie wtedy.
No, teraz się też pług zmienił po tylu latach. Z piątka w obrocie także.
A jeszcze jak ten gnój jest na polu, tak na wiosnę się trzącha, no to a co tam wtedy?
No.
Aby ładować.
Wtedy trójką nie nadążaliśmy orać, a teraz jest piątka, no to tak już jest. Nie będzie zaś co orać.
No. Trawa gorzucka ładnie rośnie.
Tutaj
Taka na zimę akurat.
w tym roku były filmy nagrywane.
Będzie drugi rok, bo to będzie widać, że będzie.
No. Najpiękniejszy był pierwszy pokos w tym roku. Ale w przyszłym roku też coś się ładnie, coś może posypie.
Trzeba pomyśleć, jak to tanio, tanio, a dobrze nawozić.
No.
Tanio, a dobrze, bo to tak kiedyś to było w modzie polifoska, no to dzisiaj to się inaczej robi, trzeba trochę poczytać.
Doinformować się.
Polifoska droga. Była po 1000, 1200, szóstka czy tam ósemka, to jeszcze by to może miało sens, a tak to nie wiem, jak to robić na razie.
No.